Rocket pomocnik.
D'Jok, stój!
Warren! Ratunku! Warren! Co to było? Tylko nie to. Znów ten sen. Nie powiem Mai.
Czy coś do mnie mówiłeś?
Posłuchaj, mam złe przeczucia w związku z meczem.
A nie boisz się Warrena? Ciężko walczy się z idolem.
Nie, tu chodzi o coś więcej. Nie panuję nad tym.
Może być coś więcej niż półfinał z Warrenem i Lightningsami?
Tak, racja. Tata?
Wybacz mi takie najście. Wciąż muszę uważać. Może wkrótce oczyszczą mnie z zarzutów dotyczących planety Shadow. Wiesz, że jestem niewinny.
Tak, mówiłem, wiem, że to nie ty. Znalazłeś go? Masz Blaylocka?
Nie, jeszcze nie. Nie martw się o to. Jesteśmy już blisko. Teraz muszę pójść. Chcę ci życzyć powodzenia. Będę wam kibicował.
Dzięki.
Skup się na meczu. Resztę zostaw mnie.
Z kim rozmawiałeś?
Z przyjaciółmi, ścianami.
Powinieneś iść do Damy Simbaj. Myślę, że coś ci się pomieszało.
D'Jok, możesz do mnie wpaść? Muszę z tobą porozmawiać.
Oczywiście, zaraz będę. Tak? Słucham.
Martwię się o Rocketa. Widziałeś, jak on gra? W ogóle z nami nie współpracuje. Drużyna go nie obchodzi.
Jest profesjonalistą. Należy do Snow Kids. On niczego nie zawali. Ten mecz jest ważny dla niego.
Nie jestem pewna. On gra dla siebie.
Jest w drużynie ktoś, kto w niego wierzy. On jej nie zawiedzie.
Clamp, kto jest w holotrenerze?
To Rocket.
Rocket? Sam?
Chciał poćwiczyć podania. To chyba niezły pomysł.
Jest zawsze sam, ale musi znowu grać w drużynie. Snow Kids wygrywają, nie pojedynczy gracze.
Komendancie Harris, w czym możemy pomóc?
Natychmiast otwórz skarbiec. Chyba pójdziecie ze mną do domu, moi przyjaciele. Mam dla was lepsze zadanie niż zniszczenie Genesis.
Snow Kids, Lightnings. Powrót Rocketa, słynnego pomocnika Snow Kids. Snow Kids grają z Lightnings w półfinałowym meczu. Dziś na stadionie Genesis. To trzeba zobaczyć.
Ten program przygotował dla was Technoid. Technoid, by żyło się lepiej.
Tran!
Ahito! Co się stało? Hej, braciszku, co ci jest?
Jestem słaby. Nie odzyskałem pełni sił. To mi się zdarza. Nie mów Arczowi i Dame Simbaj. Nie pozwoliliby mi grać. Proszę cię, bracie, musisz mnie chronić.
A co z dzisiejszym meczem? To półfinały. Powiedzmy Arczowi, niech wystawi Yuki.
Nie. Miej na mnie oko i graj bliżej bramki. Będzie dobrze.
Nie wiem, czy tak mogę.
Proszę.
Dobrze, ale jeśli poczujesz się tak na boisku, masz mi natychmiast dać znać. Wtedy powiemy Arczowi.
Obiecuję.
Proszę.
Micro Ice. Co ty robisz?
Medytuję sobie.
Aż tak się przejmujesz meczem?
Co, czy tak wyglądam?
Oczywiście, że tak.
Myślałem, że dobrze to kryję.
Będziesz dziś wspaniały. Pokibicuję ci ze stanowiska trenerów.
Kto wie, może spotkamy się na boisku?
Hmm?
Arkadia Sports o zasięgu na całą galaktykę i dalej. Na żywo ze stadionu Genesis. Kali i Nork.
Witam fanów futbolu. Dziś półfinałowy mecz, na który wszyscy czekali. Obrońcy tytułu Snow Kids i niezwyciężeni Lightnings.
Zgadza się, Nork. Chyba cała galaktyka ogląda dziś holotelewizję, by zobaczyć ten mecz.
Ja na pewno. Warren, słynny napastnik Lightningsów, jest drugi na liście strzelców, za Lurem z Xenonsów. Jeśli chodzi o wdzięk i siłę, nie ma sobie równych.
I pamiętajmy, że dzisiaj na stadion Genesis wraca Rocket, niesamowity pomocnik Snow Kids. Posłuchajmy naszego analityka Barry Ranta.
Kali, Nork, powrót Rocketa sprawia, że to może być najatrakcyjniejszy mecz sezonu. Już nie mogę się doczekać!
To już naprawdę niedługo!
D'Jok?
Maja?
Możemy chwilę porozmawiać?
Idź naprzód, ja zaraz do was dołączę.
Dobra.
Przecież nie musisz tego robić. Możesz obserwować ten mecz.
Przykro mi, zdecydowałem. Potrzebują mnie. Jestem kapitanem.
Czy nie masz złych przeczuć? Żadnych obaw? Złych snów?
Mamo, ja zagram w tym meczu.
No tak. Cóż, powodzenia. Uważaj na siebie.
Idź, rozejrzyj się.
Dzień dobry. Co słychać?
Wejdź, Harris, szybko.
Dostałem pańską wiadomość. Czy są jakieś problemy?
Chcę wiedzieć, gdzie umieściłeś urządzenia z fluksem.
Dokładnie tam, gdzie mi pan kazał. Poziom minus 12, skarbiec technoidu. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Tak, może.
Generale, czy nadal zamierza pan zniszczyć Genesis? Myślę, że to duży błąd.
Nie obchodzi mnie, co myślisz, Harris. Rozumiesz? Zniszczę stadion Genesis i wszystkich, którzy tam są.
Ale generale, tysiące niewinnych istnień.
Za długo na to czekałem, by przegrać. Sonny Black Bones i jego syn znikną na zawsze. Jeśli chcesz zostać na Genesis, to twój wybór.
Nie, generale, oczywiście, że nie.
A więc oczekuj, że oddasz urządzenia z fluksem, kiedy ci powiem.
Tak, generale.
Możesz odejść. Spóźnisz się na swój mecz. Idź już.
Nie martw się, wkrótce wszystko będzie załatwione. Wtedy odpoczniemy.
Nie będę was rozpieszczał. Za chwilę gracie z Lightningsami. To wspaniała drużyna, jedna z najlepszych, jakie znam. Szybcy, mądrzy, gotowi na twardą walkę, ale przede wszystkim są zgraną drużyną. Na pewno wierzycie, że Snow Kids są lepsi. Ja wiem, że tak jest. To pierwszy mecz, w którym gracie razem. Jestem dumny, że Rocket wrócił. Możecie wygrać, jeżeli będziecie grać zespołowo. Inaczej Lightningsi zjedzą was żywcem. Gotowi do wspólnej pracy?
Gotowi, trenerze.
Dijok, oddasz Rocketowi opaskę kapitana?
Nie, ty jesteś kapitanem. Zasłużyłeś.
Trenerze?
Ja się zgadzam. Jesteś kapitanem.
Tylko niech ci to nie uderzy do głowy. Hej!
Posłuchajcie mnie. Gramy w tradycyjnym ustawieniu. Z Yuki i Markiem w rezerwie. Są pytania? A więc idźcie tam i dołóżcie im.
Snow Kids Gola! Snow Kids Gola! Snow Kids Gola!
Złam nogę na boisku, bo też chciałbym zagrać.
Postaram się.
I oto są wspaniali Snow Kids. I jest Rocket. Tym razem naprawdę wrócił.
To fantastycznie, jeśli można oglądać w turnieju takiego piłkarza jak Rocket.
Gratuluję wam. Odzyskaliście Rocketa.
Dziękuję. Jak wiesz, nie było to łatwe.
Pamiętaj, Rocket. Futbol to gra zespołowa, nie taka jak Netherball.
Będę pamiętał, strzelając gole Lightningsom. Z moją drużyną.
Clamp, Simbaj, jesteśmy gotowi?
Tak, Arch.
Gotowi. Czy nie?
To nie brzmi optymistycznie.
Wiesz, co myślę o Lightningsach? Za mało trenowaliśmy z Rocketem, a Rocket grał egoistycznie. Mówię, jak to widzę.
Znam cię, Clamp. A więc gotowi czy nie?
Zaczyna się starcie tytanów.
Świetna obrona Ahito ze Snow Kids.
Krążyły plotki, że Ahito zmagał się z chorobą w czasie turnieju. Wygląda na to, że wrócił do zdrowia.
Paris, co może być ważniejsze od początku tego meczu?
Nic, wasza ekscelencjo.
Właśnie. Więc nie spóźniaj się, bo oddam twoje miejsce komuś, kto lubi futbol.
Tak, wasza ekscelencja.
Blokada Warrena, który ma talent do gry zarówno w defensywie, jak ofensywie.
Dobre podanie, Rocket. D'Jok, jak nie masz pozycji do strzału, podaj piłkę.
Spokojnie, D'Jok, bądź czujny.
Warren znowu ma piłkę i kieruje się w stronę bramki.
Uważaj, Ahito, zbliża się.
Kolejna świetna obrona Ahito!
Arch!
Co się dzieje, Simbaj?
Coś mignęło na ekranie Ahito, ale zniknęło. Może to nic.
Miej na niego oko. Yuki, bądź w pogotowiu.
Tak, trenerze.
Fran, nie wycofuj się tak. Wracaj na swoją pozycję.
Osłaniam bramkę.
Twój brat znakomicie sobie z tym radzi.
Tia, uważaj!
Na półmetku pierwszej połowy wciąż nie mamy bramek.
Ale jeśli na boisku są Warren, D'Jok i Rocket, wszystko może się zdarzyć w każdej chwili.
I teraz Warren zbliża się do bramki.
Musimy grać razem.
I gol dla Lightningsów!
1-0 dla Lightningsów. Wygląda na to, że dzisiaj są lepszą drużyną.
Wyglądają dzisiaj na zagubionych.
D'Jok źle rozgrywa. Może niepotrzebnie wpadłem do hotelu. Otrząśnie się.
Idziemy w rozsypkę, D'Jok.
Widzę, ale nie wiem, jak ich powstrzymać.
D'Jok, spokojnie. Strzelili gola. My też strzelimy. Skoncentruj się.
Postaram się.
Dalej Micro Ice chcecie zobaczyć w finałach.
Rocket, nie pozwól, żeby oni zabierali ci piłkę.
Przepraszam.
Nie teraz, Warren!
Zachwycająca blokada T. Snow Kids mają tu jeszcze wiele do powiedzenia.
Nie przejmuj się, Tia. Jest jeszcze czas.
To był wspaniały strzał. Nie możemy zdobyć gola. Musimy sobie pomagać, inaczej nas pobiją.
Myślałem, że nasza córka zdobyła gola.
Cała galaktyka tak myślała.
D'Jok, mam pomysł. Coś, co mogłoby zmienić sytuację.
Nie teraz.
Hej, chcę ci pomóc.
Nie potrzebuję pomocy. Jestem kapitanem, pamiętasz?
O, dobra. Panie kapitanie.
Mamy wszystko. Wrócił Rocket. Zaczynają sobie ufać. A więc co się dzieje?
Patrz na statystykę. 90% niecelnych strzałów. Tracą każdą piłkę i za długo generują oddech.
Tak, Clamp ma rację. Za słabo grają, żeby wygrać.
Który z was to ty?
Ahito, nie!
Warren zdobywa kolejnego gola dla Lightningsów!
Ahito, masz bronić bramki, Lightningsi nam uciekają.
Przepraszam.
To tylko pierwsza połowa, jeszcze mają czas.
Pod warunkiem, że będą chcieli wygrać. A ja nie wiem, czego oni chcą. Druga połowa to za późno.
Dalej, Rocket! Dalej, Rocket!
Oby mój syn coś z tym zrobił.
Proszę pani, gdzie ta nasza pizza?
Mam wrażenie, że nawet z Rocketem Snow Kids nie dają sobie rady.
Już idę.
To smutny dzień dla Akilia.
Panowie, wciąż wierzę, że Snow Kids odwrócą sytuację.
Nie, jeśli będą tak grać.
Słuchaj, braciszku, musisz poprosić Archa o zmianę. Nie możesz tak grać.
Nie mogę zejść. Nie zagram w finale, jak to zrobię.
Jak nie zejdziesz, nikt z nas nie zagra.
Dam sobie radę.
Nie, nie dasz.
Musisz mi zaufać, Tran. Dam sobie radę. Ja to wiem.